Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj dalej w kontekście naszego takiego podstawowego przykazania nie zabijaj. Chciałbym powiedzieć trochę o nienawiści i o gniewie. W Kazaniu na Górze jest taki bardzo znany fragment, który myślę gdzieś często słyszeliśmy, czy jakieś kazania, czy wykłady, gdzie właśnie pojawia się powiązanie pomiędzy gniewem a tym przykazaniem. To jest 5 rozdział, 21 werset Ewangelii Mateusza. Słyszeliście, iż powiedziano przodkom, nie będziesz zabijał, a kto by zabił, pójdzie pod sąd. A ja wam powiadam, że każdy, kto się gniewa na brata swego, pójdzie pod sąd. Każdy, kto by się gniewał na brata swego, pójdzie pod sąd. Czemu Pan Jezus łączy to z przykazaniem nie zabijaj? Myślę sobie, że takie dwa niebezpieczeństwa się łączą z przykazaniem nie zabijaj. Pierwszy, myślę, to jest właśnie taka, ja bym powiedział, przeduchowienie tego przykazania. I to czasami jako ewangeliczni chrześcijanie mamy z tym problem, kiedy tak wszystko rozumiemy tak bardzo duchowo, że już nam się gubi to podstawowe znaczenie określonego przykazania. Tak jak tutaj nie zabijaj, no mamy nie zabijać, nie wolno odbierać życia. Ale to jest takie, wydaje się nam, zbyt mało duchowe, więc próbujemy gdzieś tam pododawać różne dodatkowe znaczenia do tego. I to jest jedno ekstremum, którego należy unikać. Drugie ekstremum to jest właśnie ekstremum takie kazuistyczne, które w zasadzie nie szuka ducha przykazania, nie szuka pewnego kontekstu tego przykazania również w sytuacjach, które bezpośrednio nie wynikają z danego tekstu. I to jest niestety właśnie pewien duch, który charakteryzował faryzeuszy i uczonych w piśmie, którzy stwierdzali, że skoro ja wprost nie łamię tego przykazania, to tak naprawdę ono mnie nie dotyczy. I właśnie do takich ludzi jest skierowane kazanie na górze. A Pan Jezus mówi w 5 rozdziale, 20 wersecie, że nasza sprawiedliwość ma być obfitsza niż sprawiedliwość uczonych w piśmie i faryzeuszy. Innymi słowy, mamy rozumieć, można powiedzieć, ducha. Mamy rozumieć intencje przykazań i umieć te przykazania we właściwy sposób do swojego życia odnieść, a nie tylko szukać wykrętów, że mnie ono nie dotyczy. I właśnie do tych ludzi jest skierowane to nauczanie, o którym mówi Pan Jezus, że tak naprawdę skąd się bierze morderstwo? Albo z lekceważenia, albo z pogardy, albo z zazdrości, albo z gniewu.
z nienawiści i pokazuje, że tak naprawdę właśnie człowiek, który pozwala sobie na takie działania, w pewnym sensie może nie łamie tego przykazania, ale tak naprawdę doprowadza do tego, że to przykazanie faktycznie jest łamane. Innymi słowy, jest na prostej drodze do tego, żeby w taki sposób zgrzeszyć. I myślę sobie, że to jest bardzo ważne. Kiedy czytamy przykazanie nie zabijaj, i to jest to przykazanie, jak patrzymy nawet na Księgę Rodzaju, które przecież no w jaki sposób zostało pierwszy raz złamane? Przez Kaina i przez Abla, przez nienawiść, przez zazdrość, przez zgorzknienie, przez złość, przez to, że Kain te wszystkie rzeczy w swoim sercu, można powiedzieć, nie tylko miał, ale również pielęgnował. Pozwolił dojrzeć temu grzechowi aż do tego, że pewnego dnia oszukał swojego brata, zwiódł i zamordował. A więc wniosek dla nas dzisiaj, myślę, taki. Myślę, że również dla nas potrzebny wniosek. Nie pozwalaj sobie na takie emocje, dlatego że grzeszysz, dlatego że te rzeczy są w twoim sercu, dlatego że one prowadzą właśnie do zabijania i w pewnym sensie można powiedzieć, że są tożsame. Oczywiście jest czymś innym życzenie komuś śmierci, czy zagniewanie w sercu, czy innym realizacja tego, ale nie myśl o tym lekko i nie myśl, że to nie ma większego znaczenia, bo ma, bo jedno z drugim jest ściśle powiązane. Panie Boże, bardzo Cię prosimy, chroń nas od takich myśli i strzeż nas, Panie, żeby te myśli, te złe myśli, hołubienie takich złych, negatywnych poglądów o innych i wywyższanie siebie, żeby nas nigdy do zabójstwa nie doprowadziło. Prowadź nas i bądź uwielbiony. Z Bogiem, do zobaczenia.